Będąc tutaj po raz pierwszy, odczuwam wiele emocji, ale trzy z nich są najbardziej przeze mnie odczuwane. Pierwsza z nich to duma. Duma, że mogę reprezentować środowisko osób z niepełnosprawnościami. Druga emocja to jest odpowiedzialność. Środowisko osób z niepełnosprawnościami jest bardzo niejednorodne. Różne niepełnosprawności, różne potrzeby, różne wyzwania. Trzecia emocja to jest mieszanka. Mieszanka ekscytacji i poczucia sprawczości. W ostatnich latach rządzili nami ludzie, którzy wyciągali tematy związane z osobami z niepełnosprawnościami wtedy, kiedy już było bardzo podbramkowo i był strajk, a pomiędzy tymi wydarzeniami była często cisza, pustka. Wyzwania, przed jakimi stoją osoby z niepełnosprawnościami, są ważne. Jesteśmy częścią społeczności, jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami. Wielu z was, szczególnie po prawej stronie tej izby, używało zwrotu osoba niepełnosprawna. Niepełnosprawność to jest tylko jedna z cech, która nie definiuje mnie w całości. Dlatego się mówi osoba z niepełnosprawnością, a nie osoba niepełnosprawna.